Cześć. Dawno nie nagrywałem takich newsów, co się dzieje w moim życiu i nie komentowałem obecnej sytuacji na świecie i to, co się dzieje w Polsce. A stwierdziłem, że chyba już najwyższy czas, bo już dawno tego nie robiłem. Otóż dwudziestego szóstego stycznia zbliża się trzydziesty trzeci finał WOŚP, organizowany oczywiście przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Ale bez nas, bez ludzi, bez wolontariuszy ten orkiestra by w ogóle nie istniała, zacznijmy od tego. Ale w tym roku, co jest bardzo niepokojące, obserwuję bardzo dużo, nie mając mediów społecznościowych, to też jest ciekawe, nienawistnych komentarzy względem Wielkiej Orkiestry. Nawet życzeń śmierci Jurkowi Owsiakowi, które są dla mnie totalnie sprzeczne z moimi wartościami, ale też totalnego niezrozumienia, dlaczego wychodzą takie życzenia śmierci. Po co? Dlaczego? Bo tak naprawdę to, to będzie tylko powodowało mm, skłócanie społeczeństwa, jakby nie patrzeć, no szczególnie, że to, co zrobiła Telewizja Republika, czyli ten mm, happening, tą akcję nie daj Owsiakowi, daj na Republikę, jest w ich stylu, to jest jakby wiadomo, ale dużo ludzi niestety to łapie i po samym haśle nie daje Owsiakowi zamyka się na to, że to nie Wielka Orkiestra zbiera, tylko to Owsiak sobie zbiera i, i część kwoty, czy znaczną część kwoty zabiera do swojej kieszeni, co jest oczywiście nieprawdą, bo um, każda zbiórka WOŚP jest wyłącznie y, y, przeznaczona y, na cel, który jest w danym roku wyznaczony. W tym roku jest to onkologia i hematologia dziecięca. Bardzo ważny temat, powrót po dziesięciu latach. I, i te, te sprzęty są w szpitalach. Ja nieraz korzystałem z, z sprzętu z WOŚP. Chociażby, jak byłem ostatnio nawet, tomograf. Nowoczesny tomograf z serduszkiem WOŚP. Czemu? No, no jakby... Mm, no po prostu to jest, to jest ta realna pomoc, którą, którą widać. Do tego mogę dodać, że Fantastyczna energia, jaka się wytwarza u większości ludzi jednak, podczas gdy pojawią się z identyfikatorem i z puszką, jacy są to radości ludzi, cieszą się, że, że widzą nas, że dostaną, dzieci dostaną naklejkę, serduszko, mm, że te pieniądze idą na szczytny cel, a nie na jakieś tam zmarnowanie pieniędzy, na nienawiść, tylko na, na miłość, na pomoc, bo nie ma nic cudowniejszego w życiu niż pomaganie drugiemu człowiekowi. Niestety, no, wiele osób tego nie potrafi zrozumieć, szczególnie, że teraz nie tylko ze względu na WOŚP ruszyła masa nienawistnych komentarzy, nienawiści wylewającej się wszędzie w internecie. Wiem to od znajomych. No i szczególnie też, że wybory prezydenckie się zbliżają i podobno jest masa trolli prawicowych w internecie działających, skłócających ludzi, gadających jakieś totalne brednie, że jak prawica wygra, to będzie lepsze i się żyło i tak dalej, i tak dalej. Co jest to oczywiście totalną nieprawdą, bo my już mieliśmy tą próbkę tego, jak rządzi PiS i, i w sumie nie chcę tej powtórki. Ale niestety jest to gdzieś tam realne w, w, na przestrzeni kilku lat. Więc boję się, nie ukrywam. Więc to jest na pewno wielki alarm, tak? Że, że jakby dzisiaj Owsiak jest straszony groźbami śmierci. Um, przecież jakiś czas temu Tusk nawet był straszony, tak? Jakiś czas temu, czyli rok temu gdzieś tam mniej więcej. Więc no to jest bardzo niebezpieczne. A też pamiętajmy, to będę cały czas przypominał, w dwa tysiące dziewiętnastym roku zginął prezydent Adamowicz. Właśnie z nienawiści. Właśnie z tego, co się aktualnie teraz dzieje. I jeszcze powiedzmy się teraz udało powiedzmy przechwycić tego, tą osobę, która miała zrobić zamach na Owsiaka. Tak w momencie, kiedy był zamach na Adamowicza, nikt tego nie zatrzymał, bo nikt się tego nie spodziewał, że coś takiego może wydarzyć. I to strasznie boli. Nie chcę powtórki tego, co ma, co miało miejsce właśnie kilka lat temu, bo, bo to jest straszny ból. Niesamowity. Jestem od, od pięciu lat wolontariuszem. W tym roku będę szósty raz. I no to, co się wydarzyło wtedy, no strasznie zabolało. Teraz Świat nienawiści, która się wytwarza w mediach społecznościowych głównie, w telewizji jednak mniej, choć też wiadomo jaka stacja, ale w internet to jest po prostu masa nienawistnych treści, wylewającej nienawiści się, która powoduje mm, pomysły, a może jednak kogoś, kogoś zabiję, kogoś obrażę, kogoś zgwałcę, użyję wobec kogoś przemocy, bo to tak w sumie wygląda. Co jest mega przerażające. Więc ja miał taki po prostu apel, żebyśmy starali jednak przestać dawkować treści, nawet powiedzmy, kiedy one są słuszne, kiedy uważamy, że one są słuszne, ale czytali jednak różne rzeczy. Ja staram się czytać jakby różne rzeczy. Choć trafiam do takie media, które są naprawdę obiektywne. Więc, więc to jest po prostu zależy od wyboru mediów. Ale oczywiście każdy jest inny. Każdy funkcjonuje inaczej. Mam tego świadomość. A co u mnie? Jeśli chodzi o mnie, no to, to, to cały czas radio, plany filmowe i, i w zasadzie hmm, może coś się zawodowo fajnego wydarzy, mam nadzieję, bo jestem, no, to gdzieś tam próbuję jakby, to nie jest tak, że jestem bierny i jakby nie mam stałego i staram się jakby no, to zmienić, ale no wiadomo, jak dzisiaj jest, nie jest łatwo. Mm, będę dawać znać, więc yy, naprawdę więcej miłości, więcej empatii do siebie, więcej akceptacji względem osób o odmiennych poglądach, odmiennej orientacji. Przecież te osoby niczym tak naprawdę się nie różnią pod, kąt, pod kątem tego, że są tak naprawdę ym, inaczej uformowane genetycznie, mają inny światopogląd i to ma powodować w nas chęć zabicia kogoś, no to jest trochę idiotyczne. Trochę no, bardzo idiotyczne. Więc no to było by na dzisiaj tyle. I naprawdę lepiej się kochać niż nienawidzić, bo nienawiść potrafi urządzać masakryczne rzeczy. Miłość jednak potrafi dużo rzeczy naprawić. Mówię o takiej normalnej miłości, nie o zaślepionej miłości, bo ona też jest niebezpieczna. Starajmy się wszystko robić zdrowo. To jest takie przesłanie. I do zobaczenia podczas trzydziestego trzeciego finału na ulicach Warszawy. Trzymajcie się. Siema.